Jakub T. Za swoje przerażające czyny skazany został na dwanaście lat pozbawienia wolności. Jego sprawa oraz wyrok wywołały ogromne kontrowersje nie tylko w naszym kraju, ale i w całej Europie. Teraz mężczyzna wychodzi z więzienia, a na ten temat po raz kolejny rozpisują się wszystkie media. Decyzja sędziów dla wielu jest szokiem. Jakub T. W dwa tysiące ósmym roku dopuścił się przerażającej zbrodni. Rozpisywały się o nim nie tylko polskie, ale i zagraniczne media, czyn ten bowiem był szczególnie wstrząsający, bezlitosny i przerażający. Teraz po dwunastu latach mężczyzna wychodzi z więzienia, a jego sprawa znowu powraca na pierwsze strony gazet. Często zbrodnie nagłaśniane przez media budzą powszechne oburzenie wśród obywateli. Czasem powodem jest wyjątkowo niski wyrok, innym razem chodzi natomiast o przerażające szczegóły. Jakub T. Jednak łączył wszystkie te elementy i przez długie tygodnie jego sprawa komentowana była przez miliony. Wstrząsająca sprawa sprzed dwunastu lat, która poruszyła miliony w dwa tysiące ósmym roku. Jakub T. Dopuścił się wstrząsającej zbrodni. W brytyjskim mieście Exeter zaatakował i zgwałcił czterdziestoośmioletnią Brytyjkę, Janę H. Dwa lata po tym tragicznym zdarzeniu kobieta zmarła, a cała sprawa dotknęła nie tylko Polaków i Brytyjczyków, ale i wiele osób w całej Europie. Mężczyzna skazany został przez sąd w Wielkiej Brytanii na karę podwójnego dożywocia, jednak kara ta oczywiście nie była możliwa do wprowadzenia w życie w polskim systemie.
Z czasem przeliczono ją na nasze warunki, gdzie Jakub T. dostał dwanaście lat. Jest to najwyższa kara, jaką można dostać w Polsce za gwałt. Zbrodnia i szybki wyrok to jednak nie schemat, który sprawdził się w tej sprawie. Podczas śledztwa doszło do wielu kontrowersyjnych sytuacji, które oburzyły obywateli. Jakub T. Po dwunastu latach wychodzi na wolność. Szczególnie wielkie emocje wywołało u obserwatorów sprawy Jakuba T. Badanie D N A, którego wiarygodność została podważona zarówno przez mężczyznę, jak i jego rodzinę. Lekarzowi przeprowadzającemu badanie obrońca zarzucał niechlujstwo w sprawie. Materiał genetyczny w ciele kobiety nie był zgodny z próbkami podejrzanego, konieczne było zatem kolejne badanie komputerowe, które dopiero jasno udowodniło zbieżność kodów. Teraz po dwunastu latach Głos Wielkopolski poinformował, iż Jakub T. zakończył swój wyrok i wyszedł na wolność. Nowina ta ponownie wywołała ogromne emocje, a w internecie pojawiły się dziesiątki komentarzy przerażonych ludzi, którzy są pewni, iż mężczyzna nadal stanowi niebezpieczeństwo. Internauci zgodnie twierdzą, iż lepsze by było wykonanie kary brytyjskiej podwójnego dożywocia.